Nie mogę brać, wejdź do przodu jedź. On taranuje nas, do przodu dawaj.
Search for enemy aircraft. Free to engage. Out.
Dawaj.
Patrol for ground targets on your own. Out.
Oberwał. Taranuje nas.
Co on chce nam zrobić?
Co jest? Strzelam cały czas. Armaty on nie ma, taranuje nas już. Nie, ma armatę. Nie może chyba strzelać. Strzelam mu. Co on nam robi? Co jest?
Patrol for ground targets on your own.
Mam jego.
Out.
Dobra, ja mu nawalam cały czas. A bo od tyłu nas on bierze. <laughs> Co jest? Nie no.
A, bo my tu drzewo mamy. Dobra, dlatego nie mogę jechać do przodu.
<laughs> Ja muszę uciekać od niego. Bo on armaty już nie może strzelać. To jest dobra rzecz. Tylko właśnie to jest najgorsze, że on nas od tyłu bierze. <laughs>
Dobra, chyba się troszkę odseparowałem od niego.
O. A uciekli, dobra.